Generalnie, jak widać, no ruch jest ciekawy tu w mieście. Wszystko się tu naraz dzieje. Ludzie, skutery.
Santo Domingo, nazywane w dwudziestym wieku przez pewien okres Ciudad Trujillo, to stolica Republiki Dominikany, czyli jednego z bardziej popularnych kierunków turystycznych na świecie. Miasto zamieszkuje obecnie ponad cztery miliony ludzi, a wzrost mieszkańców zauważalny jest każdego roku. Miasto zostało założone w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym ósmym roku przez Bartłomieja Kolumba, brata znanego nam wszystkim Krzysztofa. Santo Domingo to miasto o krajowym znaczeniu kulturalnym, politycznym i finansowym Republiki Dominikany. Bez wątpienia jest to jednak również ważny punkt turystyczny na mapie Republiki. Dlatego zdecydowałem się Wam pokazać moją wizję wycieczki do tego miasta. Zapraszam do oglądania.
I dzisiaj wycieczka do Santo Domingo. Samemu ogarnięty samochód. W dobrych pieniądzach, sześćdziesiąt dolarów dzień wynajmu auta. Wziąłem sobie na dwa dni. Także pojeżdżę sobie jeszcze troszeczkę po okolicy, po okolicy Punta Cany i Bavaro, po tych plażach bardziej dzikich. Gdzieś troszkę może centrum handlowego, jakieś sklepy. No a dzisiaj przejazd do Santo Domingo. Koło trzech godzin jazdy autostradą. Droga jest całkiem, całkiem fajna, równiutka. Ruch nie jest zbyt duży. Bramki pierwsze na razie przejechałem. Tutaj to koszt tych brameczek to jest sto pesos, czyli osiem, osiem złotych mniej więcej. Tego co wiem, to są jeszcze drugie i trzecie i chyba kosztują też sto i, i chyba coś koło sześćdziesiąt pesos, także całkowity koszt w jedną stronę to mamy gdzieś koło dwieście pięćdziesiąt trzysta pesos, czyli jakieś dwadzieścia cztery złote za przejazd. Co do cen paliwa, to jeszcze nie tankowałem auta, ale chyba wychodzi podobnie jak w Polsce, albo troszeczkę taniej za litr niż, niż w Polsce w tej chwili. Około pięć, pięć pięćdziesiąt złotego za, za litr, ale przeliczę to potem na spokojnie, bo tutaj ceny na stacjach są podane za galon, a nie za litr. <clears throat> Co do kosztu auta, to tak jak mówiłem, sześćdziesiąt dolarów. Depozytu e, dwieście musiałem zostawić dolców w wypożyczalni. Auto w miarę ok, sto tysięcy mil na liczniku, niecałe. Hyundai Elantra w automacie za sześćdziesiąt dolarów za dzień. Co do tego, jak tu się jeździ, klimatycznie, inaczej niż u nas, ale też jakoś nie zauważyłem, żeby się tutaj coś jakiegoś specjalnego działa, działo na tych drogach. Poza tym, że jak zaczyna się robić ciasno, no to faktycznie jest ciekawie przejechać.
No a teraz y, trochę widoków z trasy. Jak dojadę do Santo Domingo, zaparkuję, to pokażemy, jak to wygląda na miejscu.
Przed Wami teraz Faro de Colon, czyli budynek wybudowany w dziewięćdziesiątym drugim roku na cześć Krzysztofa Kolumba. Dajcie znać z ciekawości, czy podoba Wam się ten budynek i chcielibyście go zobaczyć na żywo.
Chyba ograniczenie prędkości to jest sto kilometrów na godzinę, przynajmniej to są na razie jedyne znaki, jakie widziałem. Jeżeli chodzi o znaki, to za bardzo, za dużo ich tu nie ma. A nawet jeżeli są, to niekoniecznie oznaczają, że trzeba się do nich stosować. Na przykład lewo skręty e, narysowane jako, jako pasy na, na jezdni są traktowane jako pasy do jazdy w każdą stronę w zasadzie. E, a znowu z pasa do jazdy na wprost duża ciężarówka amerykańska potrafi nam wjechać prawej na nas i sobie pojechać w lewo, no bo taki ma kaprys, a że jest duży, no to co mu się tam zadzieje. Po prawej stronie teraz mijamy sobie pole. Na polu oczywiście trzcina cukrowa uprawiana tutaj prawie wszędzie. I zostało nam jeszcze jakieś półtorej godziny jazdy. Co do innych ciekawych spostrzeżeń tutaj na, na tej autostradzie, to wydaje mi się, że coś takiego jak jazda prawą stroną drogi i, i zostawienie lewego pasa do wyprzedzania, no to tak jak widzicie w tej chwili nie do końca chyba tutaj funkcjonuje, bo większość tak sobie właśnie jeździ bardziej lewą stroną, więc prawą trzeba wyprzedzać. Dodatkowo widzieliście też przed chwilą, tam auto sobie po prostu parkowało na poboczu, czyli coś, co u nas jest niemożliwe, no to tutaj jest chyba też standard. Z ciekawszych rzeczy na razie nie udało mi się tego nagrać, natomiast często gęsto tu przez ten pas zieleni po środku przejeżdżają, zawracają sobie jeszcze ludzie na motocyklach, czy, czy skuterach, czy innych dziwnych wynalazkach. Tak, po prostu mają indywidualne punkty zawracania w różnych miejscach drogi, tak żeby tej drogi nie nadrabiać, a przemieszczają się między chyba swoimi polami, bo w sumie to nic innego tu po prawej ani po lewej stronie na razie po przejechaniu tych no kilkudziesięciu kilometrów nie widziałem. No i teraz tutaj tak to wygląda. Nissan załadowany a, no zdecydowanie powyżej możliwości, w stanie opłakanym, jedzie sobie lewym pasem. Prawym pasem jedzie sobie ciężarówka. O, Nissan jednak stwierdził, że dobra, zmienia pas. Jednak postanowił, że pojedzie prawym pasem z tym całym dorobkiem. No a tu mamy betoniareczkę. Też możecie zwrócić uwagę, że chyba jest lekko przeładowana. Opony na pewno nie są w idealnym stanie. Taka klasyczna amerykańska stara ciężarówka. Chyba Maka.
Tak, no i jedziemy sobie dalej. Właśnie zapłaciłem za kolejną bramkę i było to sześćdziesiąt pesos, czyli mamy, jadąc od strony Bavaro, mamy sto i mamy potem sześćdziesiąt i jeszcze wam potem powiem, co mamy później. O, a tu pan sobie chyba naprawia albo coś tam sobie grzebie przy motorku na poboczu autostrady, gdzie jest duży ruch samochodów, które jadą dość szybko. Nie jest to chyba zbyt bezpieczne, ale też chyba nikt się tym tutaj nie za bardzo przejmuje.
Fawele Santo Domingo to kolejny ciekawy punkt na mapie tego miasta, który warto zobaczyć. Przejazd kolejką linową, stanowiącą przedłużenie linii metra nad fawelami, jest ciekawym doświadczeniem i sposobem na szersze spojrzenie na tę część miasta. Film nie oddaje klimatu tego miejsca i w mojej ocenie zdecydowanie warto zaplanować wizytę tutaj w swoim planie zwiedzania Santo Domingo.
Tu jest jakby już ten, bogaciej.
Tak, tu jest trochę lepiej. Jest to odmalowane przynajmniej jakoś, nie?
Proszę, tu pan robi remont dachu.
Dojazd do miasta z rejonu Bavaro trwał prawie trzy godziny. W międzyczasie mogliście zobaczyć wycinki z pobytu w Parku Narodowym Tres Ojos, gdzie kręcono między innymi Park Jurajski, monumentalny budynek Faro de Colon czy widok z Teleferico na fawele. Jeżeli dotarliście do tego miejsca, zostawienie subskrypcji byłoby super i pozwoliłoby mi dalej rozwijać ten kanał.
Udało mi się dotrzeć do Santo Domingo. Auto zaparkowałem na jednej z bocznych uliczek. Eee, parkingi są tutaj wszędzie dookoła bezpłatne, także nie ma problemu. Co ze znalezieniem miejsca? No yy, oczywiście nie było to zaraz przy tej głównej, nazwijmy to, ulicy, po której teraz się przemieszczam. Natomiast też e, w odległości, nie wiem, kilku minut spaceru dosłownie. W tej chwili szukam sobie jakiegoś miejsca, żeby usiąść, wypić jakąś kawkę. Eee, a później się tutaj na spokojnie po tych uliczkach bocznych będziemy chwilę kręcić. No dojazd prawie trzy godziny w samym Santo Domingo. Ten ruch jest dość imponujący i faktycznie dość e, trudno się tutaj poruszać autem. Natomiast to dla sprawnego kierowcy jest to do ogarnięcia.
Kabloza latynoska. Tak to chyba tu wszędzie wygląda. Jak widać, pełno kabli, transformatory powieszone na słupach. No, ogólnie porządku w tym nie ma, no ale ktoś tam ogarnia. Tu nawet chwilowo chyba coś się zepsuło i panowie jakiś serwis realizują. No, sposób wykonywania tych instalacji na pewno jest mega odmienny od tego, co możemy spotkać na co dzień w Europie. A tu proszę, Burger King. Jakie ceny? Nie wiem, ale chyba podobne jak w Polsce. I taki sobie tutaj e, mamy Burger King. Jak widać, nie spieszą się tu ze wszystkim. Jest luzik i powoli, mega powoli obsługują. Po wizycie w Burger Kingu za cztery zestawy, dwa dla dorosłych, powiedzmy dwa dla dzieci, do tego kawa i, i piwko. Udało mi się to kupić za chyba coś tysiąc dziewięćset pesos, czyli o, jakieś sto pięćdziesiąt złotych, e, mniej więcej obecnie. No myślę, że to jest e, troszkę drożej niż w Polsce albo bardzo podobna cena, natomiast e, zestawy były wielkie. Ilość frytek i napojów e, e, amerykańska, bo mały napój to wychodzi na to, że ma tu chyba ponad pół litra, a te duże to już w ogóle nie chcę wiedzieć, ile mają. E, no i tak można sobie tutaj spokojnie liczyć w tej Zona Colonial, żeby sobie pochodzić po sklepikach, pooglądać rzeczy, jakieś ciuchy, których tu pełno, e, że trzeba spędzić tak naprawdę no minimum, według mnie to jest trzy godziny na miejscu w Zona Colonial. Jak nie macie tyle czasu, to przyjeżdżanie tutaj tak naprawdę nie ma sensu, bo będzie to tak naprawdę wszystko się działo bardzo, bardzo szybko i bezsensownie. Teraz widać za mną pana policjanta e, z policji turystycznej, którzy no, podchodzą do turystów, pytają, pomagają przejść przez drogę, żeby nas ktoś tutaj nie uderzył e, skuterkiem czy samochodem. Jak sobie tutaj po tej głównej alejce spacerujemy. Jestem teraz w takim centralnym punkcie e, tutaj zony Colonial, czyli Park Kolumba. Tutaj macie pomnik Kolumba. Za mną, e, za pomnikiem, przepraszam, jest katedra, najstarsza tutaj w Ameryce, e, jako, jako kościół, założona jako pierwsza, w którym roku nie pamiętam. W tej chwili nie ma to dla mnie akurat dzisiaj znaczenia, bo nie jestem tu w celach historycznych.
Tam jest stary urząd miasta, z tego co zdążyłem przeczytać, i jest tam Muzeum Santo Domingo, historii Santo Domingo. A tu mamy piękne drzewa. Ja nie znam nazwy, jak ktoś wie, jak się nazywają, dajcie znać. Jest tu naprawdę klimatycznie. No może poza tym, e, że coś, czego nie lubię, czyli pełno gołębi. Się przechadzam dalej. Teraz tam o, po prawej Bank Rezerw, chyba federalnych też się to nazywa tutaj w Dominikanie, takie mam przynajmniej wrażenie. Turystów o tej godzinie jest około piętnastej, piętnastej trzydzieści jest dość sporo. O, zobaczcie, jak fajnie są do świąt przygotowani. Tutaj mamy nawet jakiś parking teraz po lewej stronie, będę go mijał, wjazd na jakiś parking taki wielopoziomowy, duży. Generalnie naprawdę miejsce jest bardzo klimatyczne i bardzo ładne i można tutaj spędzić bardzo, bardzo dużo czasu. Na placu hiszpańskim, jak są, o kurczę, przygotowani do świąt, jaka wielka, no sztuczna, bo sztuczna, ale choinka. Za choinką dom Kolumba, czyli mamy plac hiszpański i dom Kolumba. Tak wygląda nasz plac hiszpański, czyli to miejsce pierwsze, które tu powstało za czasów właśnie Kolumba. I klimat świąteczny w grudniu. No dość klimatycznie. Chyba sponsorem jest Coca-Cola, z tego co widzę. A tutaj możemy sobie posiedzieć w knajpeczce z widokiem na plac hiszpański, wypić piwo, wino, rum, czy zjeść jakieś, jakieś przystaweczki.
Plac Hiszpański, zwany też Placem Broni, ma zabudowę do złudzenia przypominającą stare hiszpańskie miasta, zwłaszcza te widziane w Andaluzji. Bliskość rzeki Ozamy, klimatyczne restauracyjki i ogólny klimat tego placu sprawiają, że chce się tutaj zostać na dłużej.
Tutaj sklep kolonialny, sklep z cygarami, duży taki punkt z pamiątkami.
No tu można kupić buty, torby. Generalnie fajnie, targowisko, bazarek.
To jak będziemy na stacji.
Generalnie jak widać, no ruch jest ciekawy tu w mieście. Wszystko się tu naraz dzieje. Ludzie, skutery, z każdej strony auta, autobusy. Jeszcze mam kilkaset metrów takiej ciekawej drogi do przejechania. No, na pewno jest to jazda bez trzymanki. Tutaj trzeba się do tego przyzwyczaić, chyba, nie wiem, wyluzować. Nawet w sumie nie wiem, jak to ogarnąć.
Na tym kończę tego vloga z mojego szybkiego tripu do Santo Domingo. Zostały mi trzy godziny drogi do hotelu, więc prawdopodobnie wrócę do niego już po zmroku. Starałem się pokazać moją wizję miasta w ciekawy sposób i przejść po Zona Colonial tak, by pokazać Wam, co ma do zaoferowania ta część miasta. Mam nadzieję, że była to dla Was ciekawa wycieczka. Jeżeli tak, to zasubskrybujcie mój kanał, bo już niedługo pojawi się na nim kolejna część treści z Dominikany, a także inne ciekawe filmy. Pod filmem zostaw lajka, a jeżeli masz pytania, śmiało zapraszam do ich zadawania w komentarzach. Pozdrawiam, cześć!